Piję sobie kawunię i tak się zastanawiam. Wydarzyło się ostatnio bardzo dużo w moim filumenistycznym hobby. I właśnie tak się zastanawiam, bo od Agnieszki Hak z Niemiec dostałem bardzo dużą ilość przepięknych etykiet zapałczanych, tylko że duża część z nich jest w oryginalnych paczkach, tak jak były kiedyś w kioskach Ruchu sprzedawane. Widzicie, tu macie z etykietą seria 12 Sianowska. I ja się zastanawiam, czy w ogóle je otwierać, kurczę. Wypadałoby otworzyć, ponieważ jak widzicie, układam je w klaserach seriami. No i tutaj macie Bystrzyca. Kurczę, jak to leciało. Bystrzyca, Czechowice, Częstochowa, Gdańsk i Sianów. Tak, kukułek się odzywa. Tylko że szkoda mi tego otwierać, powiem wam szczerze. Zobaczcie, macie seria ósma Częstochowska, dwudziestolecie Wojska Polskiego, seria Czechowicka. I naprawdę Agnieszka zrobiła mi niesamowitą niespodziankę, ale też zagwozdkę. Czy otwierać i uzupełniać, czy zostawiać w formie oryginalnej? No nie wiem, powiem wam szczerze. Kawu się wypiję i może to przemyślę. Agnieszko, tak czy inaczej bardzo ci dziękuję. Zrobiłaś mi niesamowitą frajdę. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się tak dużej ilości w ogóle tych etykiet, a Agnieszka napisała, że ma tego jeszcze dla mnie więcej, także ja nie wiem, po prostu jesteś niesamowita, Agnieszka, bardzo ci dziękuję. Dodam, że etykiety przyszły z Niemiec i czekaliśmy 3 tygodnie na list i już można powiedzieć, spisaliśmy go na straty, a tu pewnego dnia w skrzynce taka niespodzianka, nie? Agnieszka, bardzo ci dziękuję. Jednocześnie przyszła paczka od Łukasza, od Ukiego Szczecin, a w paczce taki przepiękny zestaw okolicznościowy zapałek ze starymi, to są kopie starych etykiet, takich kolonialnych. Przyszedł też list pisany angielskim na moim poziomie. Także Łukasz, <laughs> dzięki, dzięki za, jak się to nazywa?
Za korespondencję, o. A w środku, jak to Łukasz, są wlepki, rozdam na targu staroci też chłopakom, jedna poleci na mojego Vivaro. Jest kawusia, jest paprykarz szczeciński, jest coś słodkiego, dla każdego coś dobrego. Łukasz opisał w liście, żebym podzielił się słodkościami z rodziną, ale nie wiem, jak to będzie. Także Łukasz, dziękuję Ci, przyjacielu. Agnieszce też bardzo dziękuję oczywiście, ślicznie Wam dziękuję, ale wydarzyło się coś jeszcze. To jest kukułek. Kukułka wszyscy znacie. A to są pojemniki ścienne na zapałki. W języku polskim nie ma to jakiejś jednoznacznej nazwy. Czasem to są półeczki na zapałki, czasem są to pojemniki na zapałki, dozowniki na zapałki, a w języku pisanym cyrylicą jest taki wyraz jak spiczecznica. Wyobraźcie sobie, że mam kolekcję kilkudziesięciu spiczecznic, czy tam zapałczarek, jak zwał, tak zwał. Większość przyjechała do mnie z Ukrainy. Załatwiałem ją poprzez znajomego z Lwowa. Tu oczywiście pozdrawiam kresy mniej znane. Słuchajcie, mój kontakt z Bogdanem urwał się 7 lat temu. Zamówiłem u niego jeszcze parę rzeczy, ale urwało się to wszystko, ponieważ on miał jakieś problemy i nieważne. I dokładnie 5 dni temu na stary mój adres zamieszkania przyszła paczka. Nie uwierzycie. Po 7 latach bez kontaktu przychodzi paczka, a w paczce zamówione przed laty spiczecznice. Przepiękne egzemplarze, które zamówiłem na ówczesnym, już nieistniejącym ukraińskim Aukro. Tylko patrzcie na to, jak to wszystko pięknie wygląda. Nie wiem, jak do tego doszło, nie wiem dlaczego, ale Bogdan wysłał mi to wszystko po 7 latach ciszy między nami, nie? Zobaczcie, jakie piękne dozowniki na zapałki. Tu jest nówka sztuka, prosto z fabryki, nieużywana nigdy, jeszcze z metką. Proszę, jaka piękna. Tam w środku jest metka włożona, fabryczna. Patrzcie. I żeby nie było, że kłamałem, spiczecznica USSR, czyli Ukraińska Socjalistyczna, data 87 rok, cena rubel 20. Tak to wygląda w oryginale, w oryginalnym opakowaniu.
Także ona raczej na ścianę nie wyląduje, ale ja mam wiele spiczecznic w kartonach. Także no, jedną ręką nie zamknę. Bogdan wysłał jeszcze do mnie zapałki, które zamówiłem dawno temu. Tak zwane zapałki gospodarcze. Zbiorcze takie. Tu są zapałki gospodarcze z czasów Związku Radzieckiego. Bardzo fajna konstrukcja, słuchajcie. Tu się wyrywało. Dostęp był do zapałek, one sobie leżały. Tu jest draska, tu jest draska. Jedną ręką gospodyni robiła sru i po prostu zapałka była odpalana. A tutaj zresztą to działało tak samo i ta nieotwierana nigdy fabrycznie działała bardzo podobnie. Nadziewało się tam pudełko zapałek i jedną ręką się obsługiwało odpalanie ognia. A w środku była paczka w paczce, a w paczce zapałki, tak jak Bogdan je kupił 8 lat temu czy 7 lat temu. Tak one są do dzisiaj. Przepiękne serie z rybami morskimi oraz ze zwierzakami. No i takie dostępne w zwykłym kiosku. Rukawiczka, Marecha Magazini, no jakieś takie. Coś pięknego, powiem wam szczerze. Ja jestem tak zaskoczony, że naprawdę przydarzyło wam się kiedyś coś takiego, że dostajecie po 7 latach bez żadnego ostrzeżenia, bez niczego dostajecie paczkę z rzeczami, które zamawialiście 7 czy 8 lat temu. Coś pięknego. Także dzisiaj moje hobby filumenistyczne zostało wzbogacone potrójnie. Rzeczy od Agnieszki, przepiękne etykiety zapałczane na długie zimowe wieczory. O ile odważę się w ogóle otwierać te oryginalnie zapakowane 60 lat temu. Od Łukasza, od Ukiego Szczecin dostałem przepiękny zestaw taki okolicznościowy. No i to zaskoczenie 100%. Cóż mogę powiedzieć? Wszystkim bardzo dziękuję za wspieranie mojego hobby, tego oraz innych, a wiecie, że trochę tych hobby mam, no ale zbieractwo jest chorobą. Bardzo dziękuję. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się, papaty.